Skrzynia Danger Zone na CSGO Skins kontra skrzynia Danger Zone w CS2. Co okaże się lepsze, gdzie będzie lepszy drop, tego się dowiecie, oglądając ten odcinek. Kupiłem sobie tutaj 20 skrzynek, mam też przygotowane saldo na 20 skrzynek tutaj na CSGO Skins, także sobie to przetestujemy w tym odcinku, zobaczymy, co to będzie. Ale zanim zaczniemy, no to pamiętajcie, żeby skorzystać z kodu strikto. Link macie w opisie, da wam on 10% bonusu do doładowania, darmowe 2 zł 10 groszy na start i 10 cm do Dickensa, no to wiadomo, klasik, klasik, tak to jest. Dziękuję wam bardzo, że wpisujecie kod strikto, cieszę się, że wam oddaję, szkoda, że niektórym zabiera, no ale taka jest natura tej strony, tak? Jest ona plus 18, jest różnie, raz odda, raz zabierze, ale co ja wam będę gadał, nie? A będę gadał, bo słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, że jest takie, ten, no konkurs, co nie? No to wiecie, to powtarzam w każdym odcinku, wystarczy 8,40 doładować z moim kodem i już z automatu dołącza was do konkursu. I słuchajcie, przyznam się wam jeszcze jedna rzecz, że odwaliłem strasznie. W ostatnich odcinkach mówiłem tam, żeby oglądać do końca, bo w randomowym momencie powiem hasło i wtedy wylosuję losową osobę z komentarzy. No i nie mówiłem tego hasła, nie wiem, zapomniałem totalnie. W tym odcinku obiecuję, że będę pamiętał. Jak zapomnę w trakcie nagrywania, to dogram to w trakcie montażu i na 100% będzie hasło i już zawsze będzie hasło. Spokojnie, tamte osoby, które napisały nawet jakiś randomowy komentarz, to też wybiorę pośród tych ostatnich dwóch filmów, bo tam po prostu nie było żadnego hasła. Także tak, nic straconego, to znaczy stracone, bo nie wiedzieliście, jakie komentarze pisać. No ale dobra, no tak czy siak te osoby, co napisały tam cokolwiek, to zostanie wylosowane i dostaną doładowanie na 5 dolarów. W tym odcinku też będzie doładowanie na 5 dolarów i w tym odcinku już na 100% powiem te hasło, także oglądajcie do końca. Żeby wziąć udział w nim, no to tak, trzeba obejrzeć do końca, jak mówiłem, zostawić lajka, lajki są bardzo ważne, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarzyk, no to potem i suba na moim kanale, co nie? Także pamiętajcie o tych trzech rzeczach: sub, like, komentarz i wtedy bierzecie udział w giveawayu na 5 dolarów. I co, na wróżbę? Na wróżbę niech będzie CSGO Skins. Tak jak w ostatnim odcinku, gdzieś tu u góry macie licznik, no i 34 gira. Macie licznik, ile wydropiło na CSGO Skinsie, ile wydropiło na CS2. Otworzyłem jedną na CSGO Skinsie i teraz jedna tutaj, niech będzie ta skrzyneczka, open to keep i lecimy. Kurde, ciekawe, co to będzie, czy będzie z tej mąki chleb jakiś. No i też jest lipa, też jest nieciekawie. Dobra, otwieramy tutaj i lecimy, lecimy, nie ma co tutaj przedłużać. I jest jakaś pompa tragiczna, pompa tragiczna jest. Dobra, ostatnią sobie otworzymy, co tutaj mamy. Skrzynki, tych niestety na parę swapy nie było. Tak jak w ostatnim odcinku, dlatego nagrywam w ogóle ten odcinek, bo ostatni wam się mega spodobał. W ostatnim odcinku to coś w miarę ciekawego, ale też słabo. W ostatnim odcinku bardzo wam się spodobał ten film. O, tu jest fajnie. I tam mówiłem w tamtym filmie, że kupiłem skrzynki, te kilowaty, co były, na parę swapie, co nie? Tych niestety Danger Zone'ów nie było na parę swapie, nie mieli na stanie i musiałem od tych dziadów ze Steama kupywać. No niestety. Ale tam dobra, jeden raz można coś tam im zapłacić. No, kurde, ej, nie ciekawie oddaję ani tu, ani tu, no. Na ten odcinek troszkę się wykosztowałem, także mam nadzieję, że to docenicie i wpiszecie przynajmniej mój kod, żebym mógł realizować takie odcinki też w przyszłości. Ej, no mega lipa jest, no co jest? Aż tak mnie skamują? No nie gadaj, no jakiś magnezjum, no nie, no nie będzie tak, no kurde. Dawaj, lecę od końca, zaraz tą pierwszą otworzę. Może z tej pierwszej coś będzie, no. No i mega, no i mega. W ostatnim odcinku, z tego co kojarzę, to nie było chyba takiej sytuacji, że tu wydropiło mi na przykład taka pompa i tu też mi wydropiła taka pompa w tym samym momencie. Nie było czegoś takiego. Także jestem ciekaw, czy w tym odcinku się to stanie. Kolejne 20 skrzynek. Jeszcze widzicie, tu mi trochę salda na Steamie zostało 130, no to może coś tam dorzucę te parę stówek i będzie jeszcze trzeci odcinek, jak dużo lajków zostawicie. O i wylosowało to samo. Tylko czy jest Factory New? Nie, <laughs> ale ej, ciekawe, ciekawe. Dobra, unlock container. I jeszcze tutaj od razu otworzę. W dwóch miejscach naraz. I tragedia, tu i tu tragedia. A nie, chociaż bardzo ładna jest ta MK, ale jest niebieska, co nie? Dobra, teraz sobie otworzę tutaj na początku, zobaczymy. Pozwólcie, że się kolki napiszę. Napiję. Ała, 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 bardzo dobre. Dobra, no to ostatni kluczyk i pierwsza skrzynka. To jest dobra kombinacja. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, co to odda, co to będzie. Oj, ładny skin przeleciał. Ale dropi totalny bug, no nie wiem widzowie, dzisiaj nie ma totalnie farta. O, <laughs> jak widzicie, mam też bana na tym koncie. No jest ban, no co będę gadał. Kto oglądał mój przedostatni film, tak, przedostatni, no to wie, kurde, <laughs> czemu jest ban. No niestety, nie, mi nie jest po drodze z Counter-Strike'em, z tymi, kurde, ruskimi i innymi. A nie, chociaż co ja powiedziałem, te słowo jest zakazane na YouTubie, nie wiem czy wiecie. Kiedyś były złote czasy, to było normalne, zwykłe słowo, teraz to YouTube banuje. Nie wiem co im odwaliło nagle, ale dobra. I kurde... Wiecie co, kwestia jest też taka, że na CSGO Skinsie te skrzynki kosztują 9 zł. Sam klucz do tych nie dość, że jest droższy, to jeszcze za skrzynkę trzeba zapłacić. To gdzieś z 20 ziko chyba wychodzi, coś takiego mniej więcej, nie? Także no różnica w cenie jest, no o połowę są tańsze, tak jak tutaj jest napisane. Wiernie otworzyliśmy, bla bla bla, zachowując niemal identyczne szanse w obniżonej cenie, co nie? Także widać, kurde, od razu, że na CSGO Skinsie się opłaca bardziej, aczkolwiek jeden dobry traf, jakaś koska, tu czy tu i kurde, i odcinek już jest gitara, nie? Obawia mnie to, że jesteśmy już mniej więcej w połowie i jeszcze nie było ani jednego fioletowego skina chociażby. Chociaż może fioletowy był. No nie, nie było. A był, dobra, ale to jakiś grotto, co nie? A nie było żadnego czerwonego, to na pewno, to jest tragedia. O! <laughs> Kurde. Szkoda gadać, szkoda szczępić ryja nawet, nie? Tragiczny odcinek, kurde widzowie, ja się tyle wykosztowałem, a tu ciul do dupy, no co tu jest grane, no? Jakiś nieszczęśliwy dzień. Niech to leci, niech to leci.
No to nieźle poleciało, no to nieźle. Unlock, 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 open to keep. Czekajcie, niech tu wylosuje. Pyk, dobra, teraz to otwieram. Ajajajajaj, no kurde, nie wiem, mam nawet co mam wam powiedzieć, nie? Nie podoba mi się to. O! Aj, było blisko, było blisko. Dobra, jeszcze raz, dawaj, dawaj, dawaj. Znaczy, co ja mówię jeszcze raz? Teraz CSGO Skins, no i dupa, no i dupa. Co to ma być? No co to ma być? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ostatnie sześć skrzyneczek. Nie wierzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobrze liczę, no nie gadaj. No i teraz mi 5 zostało, nie? Kurde. Dobra, tu też sobie otworzę od razu. No, nawet fioletowego nie wydropi. Tragiczne to jest. Tragedia, tragedia. O, tu przynajmniej w Star Traku. A ja to sprzedaję od razu, ja to w dupie mam. Wifon, nie pisz do mnie teraz, kurde. Strikto, strikto. I wysłał moją kosę. Nie wiem, czasem nie kumam moich widzów, nie wierzę w to, co wy robicie, ale dobra. O, jest pierwszy fioletowy! Wow, niesamowite, naprawdę. Idealnie za 3 złote, kurde, no to mega. Kurde, zaraz, jak się to blokuje, frajera, no <laughs> nie wierzę, no. Co wydropiło? Ale bagno. Jak w tym odcinku chcecie wygrać doładowanie na $5 na CSGO Skinsa, to zostawcie lajka, suba i napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona broń w CS-ie. Wy widzicie, co się dzieje z tym Steamem? O, nie w lobby, tylko offline, o. No i mam was w dupie wszystkich, kurde. Dajcie mi w spokoju nagrać odcinek. 4 ostatnie skrzynki i gówno mi wydropiło. Dajcie mi popłakać w samotności. Dobra. Teraz mi 3 skrzynki zostaną. I tu też klikam. Niech się otwiera w dwóch miejscach naraz. Ech, no i bagno. Ja cię dziękuję. No 3 ostatnie szanse. Wątpię, że coś się stanie. No widzowie, <laughs> odcinek przepalony. Jestem ciekaw przynajmniej, gdzie jest lepszy drop. Czy na CSGO Skinsie, czy na CS2, nie? O, tu jest fioletowy kolejny, nie? No fajnie, że tu przynajmniej te, znaczy fajnie, no kurde, no jakieś czerwone, jakaś kostka, co z tego FIFA Rafa, no. Dawaj, jeszcze tu. Dobra, jest fioletowy pierwszy i tu też jest, ale tu fioletowe. No i w końcu jest jakiś profit ze skrzynki. Ten SG jest nawet ładny, nawet spoko, ale dobra, została ostatnia skrzynka. Open to keep. Dawaj. I tu też otwieram ponownie. I uwaga, co to będzie, co to będzie? <laughs> No i pak to tu i tu. Ja cię nie wierzę, nie? Ja cię dziękuję. Skiny tragiczne, jak sami widzicie. No ten Wifon dołączył do mnie, wypadł. Wróć mi <laughs> do tego. Skiny, no tragedia, nie? Przez te odcinki patrzcie, jaki mam zaśmiecony ekwipunek, no jakimś gównem. Muszę to sobie na parę słapie stradować wszystko na coś fajnego. No ale dobra, no to co? No to ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby wpisać kod strikto, bardzo mi to pomoże, wesprzecie mnie i was też to wesprze, 10% bonusu daję. Dzięki temu, jak sobie doładujecie coś z moim kodem, no to 8,40 wystarczy i wbijacie do giveawayu o kosę. Także zapraszam serdecznie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema.